Cześć kochani! Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Jest to poradnik odnośnie tego, jak pokonać Thunder Manifestation, więc jeśli chcecie wiedzieć, jakie postacie wziąć, no i oczywiście jak pokonać bossa, to serdecznie zapraszam do oglądania. Bossa znajdziemy w Inazumie na Sirali Island, a tak konkretnie w Amakumo Peak. Jeśli chodzi o lokalizację, no niestety teleport jest w takim miejscu i boss jest w takim miejscu, że najlepiej by było, jakbyście po prostu go sobie odblokowali. No i aby po prostu udać się do bossa, należy najzwyczajniej w świecie zeskoczyć na dół. Zlatujemy więc do bossa. I jeśli chodzi o postacie, zdecydowanie odradzam Wam brać elektro. Niestety nie wskóra to zbyt wiele na tego bossa, więc najlepiej skupcie się na przede wszystkim znakomitym healerze, bierzcie najlepszego, jakiego posiadacie, na tym, żeby były fajne reakcje żywiołowe i przede wszystkim postacie, które biją Wam najwięcej. Boss nie jest aż tak trudny, ale niestety do najłatwiejszych nie należy, dlatego warto poznać mechanizmy i wiedzieć, jak sobie z nim poradzić. Więc nie przedłużam, atakujemy! Podchodzimy do kuli i atakujemy bossa, póki mamy okazję. Teraz oddalamy się od niego, ponieważ otrzymamy obrażenia przy tym najbliższym kole. No i chowamy się tutaj, aż zobaczymy kolejne kółka. Teraz boss się troszeczkę zdenerwował, ale dzięki temu będzie trochę też łatwiejszy do pokonania. Uciekamy, słuchajcie, w bok od tego typu ścianek, ponieważ one niestety nie są zbyt dobrze wymierzone i mimo że wygląda na to, iż no już jest poza polem, niestety możemy otrzymać obrażenia, dlatego najlepiej uciekać po prostu w bok.
Hold the line. Nice and spicy.
I znowu w bok uciekamy, żeby nie otrzymać obrażeń. Jak widzicie, ja tutaj postawiłam na postacie, które również będą atakować w trakcie robienia moich uników, dzięki czemu no po prostu bossa będziemy w stanie pokonać szybciej.
Embrace the ice!
Oj, zapomniałam o ścianie. <laughs> Na szczęście udało nam się jej uniknąć.
Unthinkable!
Forth, my blade! Spirit blade!
Boba, get them! Eat this!
But how?
Take flight!
I jak widzicie, znowu w bok, jeśli chodzi o ściankę. Boss już prawie pokonany. I tadam, to tyle. <laughs> Także słuchajcie, jeśli widzicie tę linię, po prostu uciekacie w bok. Jeśli chodzi o te strzelające klocki, też uciekacie w bok. No i ważne, żeby zacząć identycznie po prostu jak ja, czyli uciekając od tego kółka wokół bossa i podchodząc do właśnie tych rzeczy, które na początku zadają nam obrażenia, a później tworzą takie pole wokół siebie. Pamiętajcie jednak, że gdy przyjdą kolejne kółka, w nich nie stoimy, bo otrzymamy obrażenia. Jeśli chodzi o nagrody, oczywiście używamy z kwiatuszka, zabiera nam to 40 rezina.
Embraces her duty, as a jeweler cherishes their gems.
No i oto one. Kochani, oczywiście exp, oczywiście artefakt, no i części do postaci. Z mojej strony na dzisiaj to już tyle. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście, że poradnik był dla Was przydatny. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie kciuki w górę, żeby dać mi o tym znać. Oczywiście zapraszam też do sekcji komentarzy. I jak ktoś jeszcze nie subskrybuje, to będzie to bardzo mile widziane. No i pamiętajcie, że jeśli macie problemy z bossami, możecie się do mnie zgłaszać na live'ach. Jeśli chodzi o pokonanie bossa, mówicie: Yumi, nie dam rady, nie pokonam, czy wbijesz do mnie? I wtedy postaram się Wam pomóc. Serdeczne podziękowania dla moich wspierających kanał, bardzo Was doceniam, dziękuję za tak ogromną pomoc. No i mam nadzieję, że do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!